Dzień dobry widzowie, z tej strony Nysa i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kupujemy sobie kolejną licencję, towary dla książkary, myślę. Kupimy sobie kolejne książki, ale mamy jeszcze taki jeden problem. Myślę sobie kupić to. Czy mnie będzie stać? Będzie mnie stać. Bo dzisiaj... No i tutaj, czemu ja wychodzę? Mamy 20 tysięcy, żeby ogarnąć sobie tutaj teren. Ja już troszkę pozmieniałam sobie na offline. Włączę sobie muzyczkę, żeby coś tam grało. No i tak, w tej wnęce będzie chemia, bo tam jeszcze jest jedna licencja na chemię. Ja sobie też kupiłam te rogowe półki, ale one są uselessy trochę, bo no nie łączyły mi się tutaj, widzieliście. I tutaj chcę sobie przygotować po prostu kącik na chemię, bo tam jeszcze będę mieć toilet papery. Więc może damy je akurat właśnie tutaj, na tej kątowej, żeby te trzy toilet papery były razem. Ręce mi chyba drżą i widzicie, tu jest taka dziura się robi. I mnie to wkurwia. Strasznie mnie to wkurwia. Ale najwyżej zrobimy sobie tak, że trochę będziemy mieć tam łyso za tą ścianę. <laughs> No nie! Jezu, czemu? Dobra, wyjebane mam. Nie przejmuję się. No i teraz sobie postawimy tutaj tak półeczki, bo mi się tak podoba. Żeby właśnie były w takim stylu, bo alkohole moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie, bardzo ładnie uporządkowane. Tutaj brakuje jakichś jednych chipsów, ale raczej ich nie będę miała, więc pewnie te żółte damy na 2 po prostu, czyli na 8. Bo nie ma więcej chipsów już na licencjach. No i następną licencją są też właśnie cukierki jakieś, więc chcę zrobić tam ładne miejsce na słodycze. No i tu widzicie, że też mam jedną półkę, ale to może właśnie w tej licencji będzie coś, co mi wystarczy. Tutaj sobie połączymy właśnie tak, żeby... No będzie tam dziura. No, połącz się ładnie. No będzie tutaj ta dziura na ten moment, ale to wygląda ładnie. Mi się to podoba bardzo. No tu jest trochę duża wnęka chyba, co? No ale potem tu na środku będzie taka duża. Chyba że tamto też tam trochę dalej. Czekajcie.
Albo tak zostawię. O, i tak jest gitara. Tak jest gitara. I tutaj właśnie daję białą podłogę na chemię. I wygląda to o wiele lepiej moim zdaniem. Biała podłoga. I białe ściany mi się wydaje damy. Tutaj są już same cukierki, ale ja potrzebuję coś tutaj zmieniać, myślę. No coś tu potrzebuję zmienić. Ogółem już jest taki moment, że mogłabym mieć więcej półek albo czegoś, ale jeszcze jest taki problem na lodówki. Lodówki są do wyjebania moim zdaniem. To wygląda jak gówno. I tak, weźmiemy sobie miałmany, wszystkie te jedzonka dla zwierzaków na drogerię, bo no, w sklepach są w tym samym miejscu, w tym samym dziale. Często. Więc ja bym sobie to po prostu tutaj dała. Kto to wstawiał? <laughs> Jal. Nieważne. Ja bym chciała mieć kącik lodówkowy zajebany, ładnie zrobiony. No. Bo to jest takie kupsko. Straszne to jest kupsko. Tylko nie wiem, jak to zrobić. To jest właśnie problem. Nie wiem, jak to zrobić. I nie wiem, czy się dowiem. Musiałabym chyba wywalić w ogóle tą półkę i sobie powiększyć, rozszerzyć te lodówki. No ale to jest standardowy problem. Mleko. Mleko może możesz sobie dać koło alkoholu, no tak średnio. Ale no dobra, dajmy sobie na razie to tutaj. No i też okno tutaj jakby powiedzmy wyjebałam sobie. Bo jednak... A, półeczka tam jest. No i właśnie jakbym dała tą półkę tą szeroką tam, to by może się nie zesrało, bo tutaj właśnie jest ta, nie? Ładnie to wygląda, o wiele ładniej to wygląda. Więc musiałabym sobie po prostu poprzestawiać to. Ale no to byłaby pewnie sraka by wyszła z tym. Ale dobra, ja to zrobię. Także widzimy się już za chwilkę. No widzowie, udało mi się tam zmieścić ładnie. Jakimś cudem to weszło, bo tutaj były problemy. Ale ładnie weszło, no i to wygląda, no cudownie, tylko tutaj jest szpara. I teraz musimy się pozbyć tej szpary. Zdecydowanie, tylko tu będzie pewnie problem. Albo nie będzie. Tylko proszę, trochę tak w miarę równo. <laughs> No dobra, trudno. Niech będzie. A ty co? Nie chcesz się mi tutaj dać, czy co?
No i git. Jest gitara i tutaj mamy trochę przestrzeni, ale no niestety będziemy musieli, raczej wywalimy sobie stąd właśnie kawusie. Niestety, niestety, bo fajniej byłoby mieć więcej właśnie tam miejsca na lodówy. Tylko tutaj pojawia się kolejny problem. Tego okrąglaka trzeba wywalić. Niestety lub stety, kolejny raz. I tu mi się powinna to zmieścić półka. Ale ona nie chce się zmieścić. No i tutaj będą po prostu kawy na ten moment. I przebudujemy sobie lodówki. No dobra widzowie, mamy tutaj pustą przestrzeń, więc ja już sobie biorę stąd lodóweczkę i pasuje jeszcze dać lodóweczki na tę ścianę. Znaczy mam nadzieję, że to będzie ładniej. Czy ja to wymierzyłam? No kurwa, <laughs> oczywiście, że tego nie wymierzyłam. No, tylko może tutaj? Ciężko, ciężko. Ale nie skacz. No słuchajcie, może tutaj będzie w miarę to równo. A, bo tutaj sobie dać tak lodóweczkę, nie? W taki sposób. Ale krzywo, ale dobra, ja nie widzę tej krzywizny. Dobra, i teraz wygląda to gitara, nie? No i to musimy dać sobie tutaj bokiem. Czekajcie, to tam wywalę stąd na razie. Niech ona sobie idzie. Bo tu są drzwi, nie? I te drzwi zawsze zajmują miejsce, nie wiem po co one są. No i właśnie, bo to są te drzwi zjebane. Ale nic bardziej mylnego. Tutaj mamy wolnego spota. O! No i patrzcie teraz, jak to wygląda ładnie, nie? I w teorii mogłabym dać te lodówki jeszcze tu zamrażarki. Ej no ładniej to wygląda o wiele moim zdaniem teraz. No i to jest lodóweczka jedynka. Ej no, patrzcie, ile miejsca się zrobiło. Bo musimy też kupić szafkę kolejną, nie? Na książki. W ogóle te są displayowe fridge. Ciekawe są, nie? Ale tak średnio mi się to podoba. Nie będę ukrywać. Kasy może za chwilkę. Dajcie mi tego. Nie chcę tego. Shelf. Shelfik, to chciałam. To musi tu się zmieścić. Tak w miarę równo, żeby to stało. Jak o w oczy to wywaliło. No i mamy książki, widzowie, już zamówione. Mamy tutaj jakiegoś kotka.
Ej, fajnie się pasuje, nie, do tej półki. Mamy tutaj Once Upon a Time. Czekaj, tu sobie dam od razu, żeby ci mi dołożyli. Mamy tutaj krok z krokodylkiem. Super. Tutaj mamy kolejnego kroka, tutaj to. I gdzie są książki dalej? Tutaj mamy jakieś na rowerze ktoś jedzie. Super. Kolejna książka to jest Vintage Storebook. Tutaj jeszcze mam miejsce. Dalej. Dalej mamy The Surprise Book. To jest chyba ostatnia, mi się wydaje. Czekaj, tu jest ile raz? 2, 3, 4, 5, 6. Więc to jest tyle. Znowu będzie mieć dziurę na tym. Nie podoba mi się to. Ale ogółem tutaj pięknie to wygląda. Zaczęło to wyglądać pięknie. To mi się podoba. I ta ma stać chyba tu. Zgaduję. A ta druga ma stać tu. No, ej, widzowie, teraz ten sklep wygląda cudownie. Ej, wygląda wow. Wygląda wow. Podoba mi się giga, jak on wygląda. No i co? Marketplace. Nie wiem, czemu zawsze mówię place. Ale no. <laughs> Zawsze tak gadam. Taka droga w ogóle jest. No, ja sobie daję ceny blisko właśnie market price'a. Bo te produkty giga schodzą, nie? Tylko to już ma cenę trochę za duża. To mu jest 7,15 może być. Tutaj mamy kolejną książkę o kroku. Dajmy sobie 9,60, tylko że jej nie zapisuję. Tutaj kolejna książka 10,40. I tu kolejna książka 9,85. To jest najdroższa książka na ten moment. Bo książek jest w ogóle ile? Policzmy sobie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Czyli tak teoretycznie pasuje kupić jeszcze jedną na książki, żeby każdy miał po 4 półki. Ale na ten moment nie mamy na to miejsca oczywiście, bo ja nigdy nie mam miejsca w tym markecie. Bardzo dumna jestem z alkoholi i na pewno nie z tej półki, bo wygląda jak kupsko. I jeszcze musimy tutaj zrobić podłogę. A ja tu mogę wejść w ogóle do tej półki, Jezu. <laughs> Matko jedyna. Dobra, jedną podłogę mi tu brakuje.
Gdzie tej podłogi brakuje tam? A tu. No. No i teraz wygląda to jak kupa, nie? Tutaj. Więc chyba do końca sobie dam tutaj białą. Żeby chociaż to jakoś wyglądało, zgrywało jakieś pozory. Ej, ale dope. Ej, może na całym sklepie sobie taką zrobię białą jednak. Ładniejsza giga. Biała farba na ściany. No ładniej to wygląda, powiem wam. Na pewno te ściany w ogóle ja myślałam wypierdolić się takie naprzemiennie, bo są paskudne. Nie wiem, kim ja byłam, że takie zrobiłam, nie wiem. No i co? Raczej na kolejną licencję muszę zarobić dużo, bo nie wiem, no wiecie, ile kosztuje te, no czemu ja... A. 83,5 tysiąca kosztuje kolejna sekcja. W ogóle te sekcje są tak teraz drogie, że to jest śmieszne. Ponad 10 tysięcy do góry cena idzie. Tu już 20 prawie. A tutaj no 15 tysięcy do góry, nie? Więc są bardzo drogie te sekcje teraz. No, boli mnie to niemiłosiernie. Wygląda to ładnie. Teraz na szybko check, czy wszystko jest na sklepie. Oczywiście nie ma, bo tak by nie mogło być, jakby nie było. No i te covidosy sobie raczej tutaj dam na 2. No, otwieramy sobie sklepik i zobaczymy, ile dzisiaj zarobimy po nowej licencji. Ostatni klient dzisiejszego dnia, 262 dolary. Dziękuję bardzo za zakupy i życzę miłego wieczoru. A my sprawdźmy, jak wygląda nasz dzień. No słuchajcie, 12 tysięcy income'u, a supply costy niecałe 10. Także no, nie licząc całej reszty, to jesteśmy 2000 na plusie. Więc bardzo fajnie to wyszło. Także widzowie, dzięki za oglądanie i do następnego.